Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy filmik jest to jakby pierwszy w tym nowym roku, dlatego chciałam Wam wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia w nowym roku i życzyć wszystkiego dobrego, a przede wszystkim zdrówka. I dlatego w pierwszym moim filmiku chciałam Wam pokazać, jak zrobić taką surówkę, sałatkę COLESŁAW. Ostatnio byłam w Polsce, jadłam bardzo często w restauracji, ale taką surówkę znam już jakby od wcześniej już się jadało takie coś, bo to jest nic innego jak taka biała kapusta zszatkowana. Dodajecie marchewkę, cebulę albo szczypiorek, można i to, i to, albo kawałeczek pora jak macie, można dołożyć jabłko, można dołożyć jakieś świeże owoce jak macie, zależy co macie, co lubicie, ponieważ ona będzie taka słodko-kwaśna troszeczkę. Dokładamy troszeczkę octu, dokładamy majonez na koniec. Możemy połączyć majonez ze śmietaną kwaśną. Tak mi osobiście smakuje najlepiej. Ja dzisiaj zrobię tą sałatkę na majonezie z własnej roboty domowej, ale bez jajka. Oczywiście ten majonez pokażę Wam w osobnym filmiku, żebyście sobie dokładnie zobaczyli, jak ja robię. Tutaj pokażę Wam tylko jakby tak szybciutko, jak ja robię i że robię z własnego jakby wyrobu domowego. Sałatka prosta, szybka, nie za droga, nadaje się do każdego dania, do ryby, do ryby z chlebem na zimno, a więc kochani, na imprezę, na święta, a więc warto się nauczyć czy zobaczyć, jak się robi. Ja Wam pokażę moją opcję, która mnie osobiście bardzo dobrze smakuje i zapraszam Was na tą teraz sałatkę. Jak Wam się przepis spodoba, jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. I życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego. I teraz pokażę Wam te składniki. I to jest biała kapusta. Ja mam tutaj około tysiąc czterysta gramów. Wezmę tylko i wyłącznie pół. Do tego jedna marchewka sto dwadzieścia gramów, cebula sześćdziesiąt gramów, jabłko osiemdziesiąt gramów. Możemy dołożyć taką garść pietruszki. Możemy dołożyć kawałeczek pora, centymetr, jak nie mamy szczypioru, ale możemy dać również troszeczkę szczypioru dla koloru, smaku. Tarkujemy, możemy w piórka pokroić, to tarkujemy na grubym sitku i to też na grubym sitku. Kapustę poszatkuję tak, jak się szatkuje kapustę. Możecie sobie pokroić. Oczywiście taką surówkę już z białej kapusty macie również na moim kanale. I teraz poszatkuję sobie tą białą kapustę.
Gotowe. Teraz szatkuję jabłko umyte, ale bez tych środków. Uważamy, żeby nie starkować tych środków. Do tego marchewka. Teraz pokroję pietruszkę drobno. Tak z dobrą łyżkę pietruszki. I również kawałek pora, bardzo drobniutko. Jak mamy szczypior, możemy dać szczypiorek. Około łyżki. Na początek daję z pół łyżki soli, łyżeczka mała cukru i z jedna trzecia łyżeczki, z pół łyżeczki pieprzu czarnego. Mieszam. To, co możemy zrobić, to ją troszeczkę tak pognieść, żeby te soki jakby wyszły z tych warzyw. I ona się ładnie razem z tą solą wymiesza z tymi przyprawami. Będzie dużo, będzie miękka, bardziej krucha. Wygniotłam, można powiedzieć, czy ugniotłam. I teraz muszę dać z łyżkę octu winnego. pięć procent ma on. Jeżeli byście mieli ośmio, dziesięcioprocentowy, to możecie rozmieszać pół łyżki na przykład octu tego dziesięć procent i pół łyżki wody przygotowanej. Można dać jedną łyżkę, można dać półtorej łyżki albo dwie łyżki, zależy jak chcecie mieć kwaśne. Mieszamy. Mm. Coś pysznego. A więc taką możemy już jeść do ryby, do drugiego dania, jak chcemy. Ale do tego również można dodać teraz trochę majonezu. I proszę zobaczyć, majonez się już schłodził ładnie. Widzicie? I daję teraz, tu mam sto pięćdziesiąt, daję pięć łyżek majonezu. U mnie łyżki są różne, a więc odważę trzy. Daję pięć łyżek majonezu, sto gramów. Jeżeli ktoś lubi więcej, można dać łyżkę więcej, można dać łyżkę mniej, łyżkę śmietany czy dwie kwaśnej. Będzie jeszcze smaczniejsze. I mieszamy. Próbuję.
Mm. Coś pysznego. Ja dołożę jeszcze łyżkę octu, bo ja lubię, żeby było troszeczkę kwaśniejsze. Mm. Coś pysznego. Kochani, gdybyście mieli troszeczkę jeszcze majonezu, aby Wam było tu za mało, dołóżcie z łyżkę. Ja Wam pokazuję tylko, że żebyście wiedzieli, że łyżka mniej, więcej w tym tutaj przypadku nie będzie przeszkadzało. Surówka gotowa. Jest to pierwsze danie w nowym roku, dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego, kochani. Zapraszam na kanał. Zapraszam na pyszne dania domowe, sprawdzone przeze mnie, parę razy robione. I teraz pokażę Wam te składniki. pięćdziesiąt mililitrów mleka, zimne mleko. Do tego łyżka musztardy. Ja mam tutaj stołową, taką jakby średnio ostrą. I tam łyżeczkę musztardy sarepskiej. COLESŁAW surówkę narobiła, a więc może być troszeczkę ostrzejsza. Jedna trzecia łyżeczka soli, jedna trzecia łyżeczka cukru, z jedna trzecia albo jedna czwarta łyżeczki. I do tego potrzebujemy ze sto do stu dwudziestu mililitrów oleju. I ja zrobię Wam dzisiaj mikserem, ponieważ nie każdy ma blender. Idzie również i zaczynam już miksować. Kiedyś robiło się trzepaczką, tylko że trzeba było szybciej robić. Wlewam troszeczkę oleju już i zaczynam miksować. I dolewam cały, i dolewam. Teraz większe troszeczkę obroty. I dolewam. Proszę zobaczyć, majonez jest już gotowy. Do tej ilości możemy dać łyżeczkę małą przygotowanej wody. Może być ciepła, może być gorąca, nie przeszkadza i wtedy będzie troszeczkę jaśniejszy. Możemy spróbować, jak smakuje. Powiem Wam, że coś pysznego i w ogóle nie idzie wyczuć, że jest bez jajek.